Witam was, skurwysyny, w wieczornych wiadomościach. Ja nazywam się Jacek Placek. Dzisiaj opowiem wam, co się dzieje w kraju. Wiadomości zapraszam. Tyczna. W kraju jeden z polityków o okrągłych kształtach za bardzo się zapędził i wywołał aferę pedofilską. Podrywał dzieci na brzuch i próbował gwałcić na ulicach Warszawy. Oto nagranie. Tutaj właśnie mamy tego polityka. Szykuje się na dzwonienie do dzieci. Nagranie zostało z kamerą z ukrycia. Zapisuję numery. Ja, ja, nie, ja nie, ja nie robiłem nic, ja nie robiłem nic. A w tle flaga Unii Europejskiej. Cóż za wstyd. Prezydent wypowiedział się na ten temat, że jest to bardzo źle, bardzo źle. Będziemy tego pana polityka, będziemy go zamykać w, w sztumie. Po imprezie pedofilskiej prezydent poszedł się najebać tanią wódką. Oto zdjęcie i macha do wszystkich. A teraz zaprezentujemy sketch, jak wyglądała rozmowa tego pana polityka i afery politycznej jednej z drugiej osoby. Pokażemy wam to na moim przykładzie z moim kolegą gejem. Zapraszam. Trzeba chodzić. Ja znam cię, ja znam cię. Teraz poznasz się, co? Ja jestem politykiem, ty mnie nie wkurwiaj. Eś dupy za puszkę fasoli. A ty masz krzywe okulary, maniary. A ty liżesz pały za fusy z herbaty po politykach z innych kubków, dziadu jebany. No to teraz, teraz tobie pojechałeś, pojechałeś. Widzisz, kurwa, pedale? Tak to się robi właśnie z frajerami jak ty. Krótko z frajerami, a teraz zaprezentujemy wam sketch dotyczący powodzi w dzisiejszym roku dziewięćdziesiątego siódmego. Ówczesny premier Cimoszewicz został tutaj pojechany jak po szmacie. Zapraszam na teledysk. Panie premierze, ile tej wody trzeba wypić, by się pozbyć tej wody z miast? No dużo, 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 dużo trzeba, dużo. Hańba, a jaka ilość jest do wysikania takiej wody? No, za zgrzewkę piwa, za zgrzewkę piwa wam powiem. Wszystko wam powiem za zgrzewkę piwo. I za paczkę męskich. Za paczkę męskich to ja mogę panu przyjebać w ryło. Nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, jesteś silniejszy, masz większe okulary. Panie premierze, a co z antykoncepcją podczas powodzi? Co my mamy robić, my jako kobiety? Ty, ja nie wiem, ja nie wiem. Jak to nie wiesz? Trzeba mu przyjebać w ryło. Chyba, normalnie.
Wziąłem kasę w dłoń, przyjebałem premierowi i skończyła się powódź. A teraz kolejne wiadomości z kraju i ze świata. Arcybiskup rozdaje darmowe bilety na koncert Mandaryny do białego rana, dużo wody, piwa i chlania do śmierci. A obok Leszek Miller już chętny na chlanie do rana. Chyba też weźmie bilet, a jak? No pewnie, że weźmie. Ale jak to tak, jak to tak? Jak on może tak bilet brać na koncert Mandaryny i iść się najebać? Ja kategorycznie odmawiam. Decyzję podejmijcie sami pod te wskazane numery. W Sejmie jak zawsze burdel na kółkach, nic się nie dzieje, syf, beka i w ogóle wszyscy się tam nadają do pizdy i do lania i szczania. Gościu zakuty w ręce w Sejmie za zajebane skarpety premierowi. No musicie, musicie uwolnić tego pana, bo ja mu chcę dać kwiatuszka, bo ja go kocham bardzo. Sama banda pedałów w tym kraju zjebów genetycznych, także zapraszam was na kolejne wiadomości z kraju i ze świata. A teraz wywiad z ułomną typiarą, która została wyrzucona z imprezy Mandaryny, bo miała lewy bilet. Proszę o wywiad. No to teraz przesłuchanie, głupia kurwo. Dzień dobry panu. Ile mandaryna miała palców ręki na koncercie? Może się pani pomylić w przedziale do stu palców. Już nie wiem, nie wiem, dwa palce miała chyba jakieś. I ja była pijana byłam. A, czy jest pani zdrowa na umyśle? Chyba, chyba tak, chyba tak. Tak, tak. Czy wręczył pani bilet arcybiskup? Czy był na koncercie też Mandaryny Leszek Miller, którego widzieliśmy na nagraniu? Proszę mówić i się nie wstydzić. Nie powiem panu. To jest polityczna zagrywka, ja pani nie wierzę w żadne słowo. Pani jest zboczona. No co pan gada, ale głupoty. Nie, był pan chyba Leszek. To był czy nie był, niech pani mówi, bo to jest bardzo ważne. Jak nie, to cię... Nie wiem. A słuchaj, zmiana tematu. No, no to co? Y, chcesz się... Czy umówić się chcę z tobą? Tak, y, pałę mam dużą, starą, ale jeszcze do wykorzystania. Jak coś to po programie. Mhm. Po programie mogę cię wybatorzyć moim, moją czarną, wielką pałą, jak chcesz. Po dupie ci poklepię trochę. I będzie zajebiście tutaj. Ten, ten, kamery trzeba wyłączyć, bo ja teraz ci będę mówił, co będę robił ci. Dobra, słucham. A zresztą, to ty jesteś głupią kurwą i śmierdzisz krajem. Nara.